5 razy złoto.
0.
O stary, jaki ty jesteś słabiutki!
Kaczka, cicho tam.
<laughs>
Dobra, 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 a teraz ja. To może zamiast 5 złota postawimy 5 węgla.
3 dobrze.
Uuu, łatwiutko z tobą!
Dobra, czy ty możesz być cicho?
Nie mogę, nie mogę.
<laughs>
Idziemy dalej. To tak, dwa redstone'y. Tak zrobimy. Ile?
2 dobrze.
I co?
Stary, no wszystko zepsułeś, było już 3. Zróbmy tak i zróbmy tak.
3 dobrze.
Ha, widzisz, Najrox, widzisz? Czyli dobrze mamy wszystkie węgle.
Dobra, to w takim razie dwa emeraldy.
2 dobrze.
To chyba jednak nie.
Dam wam podpowiedź. Na środku był diament.
No dobra, to tu był diament, a tutaj jest redstone.
3 dobrze.
Ha, widzisz, Najrox, łatwiutko.
Dobra, już zamknij się, okej? Tu emerald i tu złoto.
4 dobrze. Ostatnie, ostatnie.
I co? Jesteś tragiczny.
Stary, co ty gadasz? W takim razie teraz patrz to. Teraz będzie 5 na 100%. Tutaj węgiel.
No i mamy piątkę. Wygrana.
Ha! Essa z tobą, Najrox.